Witam. Tym razem będzie wyprawa wędkarska z łódki na morze. Znajduje się w takiej pięknej okolicy Hundvåg. Będziemy próbować coś złowić z morskich ryb dzisiaj. Myślę, że uda się coś złowić i pokazać w tym filmiku. Pogoda sprzyja, cisza. Ma być dzisiaj troszeczkę tylko lekki wiaterek, bez opadów, także wszystko na plus. Zaczynamy przygodę.
Pyk. Jesteśmy tu teraz.
I co?
Teraz te plamy na przykład, co nie? To masz pyk.
Aha.
Makrela siedzi. <laughs>
Aha, no to właśnie widziałem, a jak ta aplikacja się nazywa? Fisk her. Aha. To ty to masz z rybami tak samo jak ja, że do roboty to ciężko jest stać, ale
Ja do roboty też, ja to tam akurat.
na ryby to o każdej porze dnia i nocy wstanę i pojadę. Czy to jest trzecia w nocy, czy to czwarta, to mi się wtedy spać nie chce.
No.
Na bogato z tymi przynętami.
Jadę, kurwa, chłopie. Jadę, mam brać to, kurwa, ta.
Haki muszą być pełne, nie? Jak to wygląda ta choinka? Zaprezentuj.
No taką ładna choineczka.
O, tu na dole jedna przynęta, jeszcze dwie na przywieszkach. Jeszcze dwie przywieszki same puste. No to sukces murowany. <laughs> To musi coś być.
To.
Co to jest? Co to? Lirysko. Lira złowiłeś.
Też na pewno.
Ładnego. Oj, oj, oj. Piękny lirek. Piękny. A u mnie trwa hol. Też coś tam walczy. Przywalił ostro.
Kolego. Tak, kręć, kręć. Kręć, nie opierdzielaj się.
No, walczy, walczy ładnie.
Dawaj, dawaj.
Ciekawe, co to za ryba jest.
Langa może być.
Już ją widać.
Nie.
Co to jest?
To samo co ja złapałeś, lira.
Lir. Lir.
O, piękna sztuka.
Piękny lir. Piękny.
No tu kolega Piotrek przed chwilą miał dużą rybę na haku. Nie możemy przeżałować, bo musiała być ogromna. Po prostu w pierwszym momencie to myśleliśmy, że to zaczep, że się po prostu gdzieś piker zaczepił, ale okazało się, że nie, że jednak to coś na dnie tam walczy. No i tutaj z Piotrkiem wyrabiało co chciało. Rządziło Piotrkiem przez kilka minut, miał ją na wędce, no ale niestety nie wytrzymał hak. Wypłynęliśmy troszeczkę na głębszą wodę i od razu jest efekt.
O.
Nie wiem, czy nie będziesz musiał napłynąć, dlatego że ja jej nie zerwę ją, nie?
Zaraz będę cofał ci.
Bo ona w ogóle, nie mogę jej w ogóle holować. Chyba ze względu na ten prąd taki, że tu jest.
Tak, tak, jest masakryczny.
Taka piękna langa. Ile będzie miała? Z 80 cm. No i ładna langa się trafiła, udało się złowić. Wzięła na fileta z makreli. Taka około 90-80 cm. Także wypad na pewno już można zaliczyć do udanych. Łowimy dalej. A my się nie poddajemy, nie? Jeszcze łowimy dalej. Zobaczymy, jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Piotrek też zerwał tą dużą rybę taką. Steruj. Także no, do zobaczenia przy następnej rybce. Taka rybka. Nie wiem, co to jest, jak ona się w ogóle nazywa. Taka dziwna. Lepiej jej nie dotykać gołą ręką, bo może się okazać, że jest jakaś jadowita.
No.
Także wyczepiamy i wraca z powrotem. Chyba jednak filmiku z wędkarstwa dzisiaj nie będzie, bo nie ma ryby. Industry fishing. Pod zacumowanym statkiem.
Pokaż no, Piotrek, jak tu wygląda zestaw.
Tak to wygląda.
Tak go wygląda.
Bardzo piękna choineczka, która zaraz będzie langi wyciągać. O.
No, to się okaże.
O, i teraz patrzcie, spuszczam na dół i od razu rzut i langa siedzi.
No to powodzenia.
A Leszek będzie miał złość na mnie, bo znowu go wyprzedziłem.
No, myślę, że będzie dzisiaj rywalizacja. Ja też zaraz rzucam wędki.
Dokładnie.
Tylko Mirek musi tutaj na filety nam nakroić.
Ja tak myślę, Leszku, że zarzucisz wędki, a nie rzucisz wędki. <laughs>
No jeżeli nic nie złowię, to rzucam te wędki. <laughs> Piotrek tutaj ciągnie jakąś rybę.
Równo małe.
Ale wstępnie mówi, że to jest gówno małe jakieś. Zobaczymy. Taki lirek. Dzieje się. Niech idzie do wody. I dzisiejsza wyprawa wędkarska z łódki na morzu dobiegła końca. Fajnie było, połowiliśmy ładnych rybek. Padło kilka dorszyków, lirów oraz dużo makreli. Część z nich przeznaczyliśmy do konsumpcji, a resztę wypuściliśmy. Na filmiku jest również relacja z innego dnia, również z łódki. I tam właśnie padła ta ładna langa, taka około 90 cm oraz ładne dorszyki, no i liry. I dzięki właśnie mojemu koledze Piotrkowi, który zaprosił mnie na tą łódkę, powstał ten filmik. Pozdrawiam go. Pozdrawiam również Was i zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia.